Także witam Was serdecznie na kolejnym wykładzie z cyklu ABC życia duchowego. Mamy już 8 wykładów za sobą, także już większość tematów żeśmy podjęli. Staraliśmy się przez te 8 wykładów odkrywać, co jest istotą życia duchowego, jak o to życie duchowe dbać, jak je rozwijać, tak żeby nasza relacja z Panem Bogiem stawała się coraz bliższa, coraz głębsza i coraz bardziej zażyła. I to poznawanie Pana Boga i budowanie z Nim tej bliskiej relacji miało nas uzdolnić do dawania Mu odpowiedzi na tę Jego miłość i miłosierdzie wobec nas. I takim pierwszym rodzajem odpowiedzi jest nasze zaufanie. I o tym zaufaniu już żeśmy sobie mówili na spotkaniu bodajże w marcu. Tak? Natomiast dzisiaj będziemy sobie mówili o drugim sposobie odpowiedzi na Bożą miłość, jaką jest nasza miłość względem ludzi. I oczywiście w tym temacie będziemy sobie sięgali do różnych tekstów z Pisma Świętego i z dzienniczka siostry Faustyny, tak żeby tam poszukać światła, żeby ten temat lepiej zrozumieć, tak? Ja tutaj nie będę podawała jakichś konkretnych sigli czy numerów z dzienniczka, bo to wszystko sobie znajdziecie w naszej książce, tak? Tutaj jest dokładnie ten temat opisany, także wszystkie te cytaty, o których ja tutaj będę mówiła, macie w książce, także za wyjątkiem jednego numeru dzienniczka, który podam, wszystko inne sobie znajdziecie tutaj w książce. I tak pierwszą taką prawdą, od której rozpoczniemy to nasze rozważanie, prawdą, którą myślę wszyscy doskonale znamy, ale którą myślę, że trzeba, że tak powiem, rozpocząć tą naszą konferencję, to jest prawda o tym, że Bóg zawsze pierwszy jest w miłości, tak? On pierwszy nas umiłował, a nasza miłość już jest odpowiedzią na tę Jego miłość, tak? On pierwszy pokazał nam w ogóle, czym jest prawdziwa miłość i rozpalił w naszym sercu pragnienie miłości. Każdy człowiek ma w swoim sercu zapisane pragnienie miłości. Chociaż czasami jest ono bardzo ukryte i bardzo przywalone różnymi rzeczami, ale to pragnienie w każdym z nas jest. I każdy w mniej lub bardziej świadomy sposób dąży do tego, żeby doświadczyć miłości i żeby kochać. Bo czuje, że to jest coś, co uczyni go szczęśliwym, co uczyni go spełnionym.
Bóg pierwszy obdarza nas miłością i mocą tej Jego miłości my jesteśmy w stanie kochać. Sami z siebie nie jesteśmy zdolni do miłości. Nie mamy w sobie takiej mocy, żeby kochać. Tak? To dopiero doświadczenie bycia kochanym i to bycia kochanym przez Boga przede wszystkim zapala nas do tego, żebyśmy sami też chcieli kochać. Oczywiście my mówimy o tym, że mamy to pragnienie w sobie, ale musimy powiedzieć też, że to pragnienie, abyśmy kochali, jest też w sercu Boga. To On pierwszy zapragnął tego, żebyśmy my kochali, żebyśmy się w ten sposób też stawali podobni do Niego. I pamiętacie, w Wieczerniku Jezus o tym mówi bardzo wyraźnie. Przez całe swoje nauczanie mówił o tym, ale w Wieczerniku daje nam przykazanie miłości, wręcz nakazuje nam miłość, powie, jak to jest ważne w naszym życiu, żebyśmy się uczyli kochać. Stąd też ten nasz temat, abyśmy troszkę pochylili się nad tym, co to znaczy kochać i jak możemy kochać lepiej. Pan Bóg, zaszczepiając w nas to pragnienie, chce to pragnienie w nas rozwijać. I wiedząc o tym, że sami z siebie tego nie potrafimy, On chce tą miłość w nasze serca wlewać. Chce przychodzić nam z pomocą i zaprasza nas do tego, żebyśmy przychodzili i tę miłość od Niego niejako czerpali. Pamiętacie, w Wieczerniku niedługo po tym, jak Jezus mówi o przykazaniu miłości, mówi też takie słowa, mówi taką przypowieść o krzewie winnym i tam mówi nam o tym, żebyśmy trwali w Nim, a On w nas i żebyśmy trwali w Jego miłości, tak? To jest właśnie to, trwać w Jego miłości, jakby pozwalać się Mu napełniać tą miłością, żebyśmy mocą tej Jego miłości mogli pójść do innych i tę miłość im niejako ofiarowywać, przekazywać od Boga, tak? I w dzienniczku siostra Faustyna zapisała przepiękne słowa Jezusa, które nam jakby dopełniają to, co powiedziałam. Pan Jezus mówi do niej tak. Pragnę, aby serce Twoje było siedliskiem miłosierdzia mojego. Miłosierdziem moim musisz być przesiąknięta cała. Pragnę, aby to miłosierdzie rozlało się na świat cały przez serce Twoje. Mamy być napełnieni Bożą miłością i mamy kochać tak jak Jezus. Może teraz rodzić się w nas pytanie, czy to jest w ogóle możliwe? Czy to jest możliwe, żeby człowiek kochał tak, jak kocha Bóg? Czy możliwa jest taka miłość w nas, która potrafi wręcz oddać życie za tego, kogo kocha?
Jeżeli Pan Bóg daje nam takie pragnienie kochania i jeżeli nas do tego niejako zobowiązuje swoim przykazaniem, to znaczy, że taka miłość jest możliwa. Oczywiście sami tego nie osiągniemy, ale Boża łaska może w nas tego dokonać i może tak przemienić Pan Bóg nasze serca, żebyśmy potrafili kochać naprawdę taką miłością, jak On kocha. I może tutaj mały przykład, który pewnie jest nam w pewien sposób bliski, bo dotyczy kogoś, kogo w pewien sposób znaliśmy. Przykład, który przeczytałam w jednym artykule na temat Matki Teresy z Kalkuty. Któregoś razu jakiś dziennikarz zapytał ją, jak to jest możliwe, że ona każdego dnia wychodzi do slumsów i pochyla się nad tymi najuboższymi. Co sprawia, że ona potrafi z taką miłością być dla nich, taką miłością, którą się zachwyca cały świat, a patrząc po ludzku jest to odrażające. I ona powiedziała na to, że zanim wychodzi do slumsów, najpierw idzie na godzinę przed Najświętszy Sakrament. Tam spotyka się z Jezusem, tam pozwala mu się napełniać miłością, żeby później tą miłość zanieść do slumsów. Dla mnie jest to ogromnie poruszające to, co Matka Teresa powiedziała i ona jakby w doskonały sposób pokazuje to, o czym teraz mówimy, że to właśnie Pan Bóg napełnia nasze serce miłością, żebyśmy mogli tą miłość dalej zanieść innym. Z żadnego innego źródła tej miłości nie zaczerpniemy, tylko u Niego. Także przychodźcie do Niego i czerpcie tę miłość, żebyście mogli ją później zanieść innym. Bo teraz jest kolej na nas. Matka Teresa swoje zadanie już wypełniła, teraz się cieszy niebem. Teraz jest nasz czas. Być może ktoś z was jest powołany do takiej heroicznej miłości. Kto to wie. Niemniej na taką miarę, na jaką Pan Bóg nas powołuje, każdy z nas jest powołany do tego, by miłość w ten świat nieść. I każdy z nas musi odkryć, gdzie, kiedy, do kogo tę miłość zanieść, abyśmy wypełnili to pragnienie Boga, pragnienie, abyśmy miłowali się nawzajem tak, jak On nas umiłował. Dalej w dzienniczku mamy zapisane takie słowa. Miłosierdzie masz okazywać zawsze i wszędzie bliźnim. Nie możesz się od tego usunąć, ani wymówić, ani uniewinnić. Są to dosyć mocne słowa, jakie Pan Jezus mówi. Myślę, że powiedział On je do Faustyny, ale teraz mówi też do każdego z nas. Bo wie, jakie jest nasze serce. Wie, że my lubimy dokonywać pewnych podziałów na tych, których chcemy kochać i na tych, którzy może nie mają prawa do naszej miłości. Są niegodni, albo na to nie zasługują, albo nas jakoś skrzywdzili, także Mamy jakieś tam prawo do odwetu, prawda? Czasami mamy bardzo wiele wytłumaczeń, dlaczego kogoś nie kochamy, dlaczego gdzieś tam się od kogoś odsuwamy. Mamy wiele usprawiedliwień na to, wiele argumentów przeciw, tak? Ale gdybyśmy tak spojrzeli w głębie naszego serca i się zapytali, co tak naprawdę jest pod spodem tego wszystkiego, to być może jest to jakiś strach, jakaś próba ucieczki przed tym trudem, jaki niesie taka miłość, taka miłość do końca, taka miłość przekraczająca wszelkie ludzkie opory. Tak? I święty Jan w swoim liście zostawił nam bardzo fajny test, jak zdiagnozować poziom miłości w naszym sercu. Myślę, że doskonale znacie ten tekst. A pozwólcie, że ja teraz, że tak powiem, sparafrazuję troszeczkę to, co mówi święty Jan. Na czym ten test miłości polega? Jan mówi coś takiego, że mamy jedno serce i jedną zdolność kochania. I jeżeli chcemy zdiagnozować, jak kochamy Pana Boga, którego nie widzimy, to trzeba nam się przyjrzeć miłości do drugiego człowieka, którego mamy obok siebie. Bardzo prosty i bardzo wiarygodny test. Bo nam jest łatwo mówić o tym, że kochamy Pana Boga, składać piękne może deklaracje na ten temat. Natomiast tutaj nie chodzi o słowa. Oczywiście czasami słowa są potrzebne, ale tutaj chodzi przede wszystkim o codzienność i o codzienne nasze czyny i gesty. I ten test właśnie w prosty sposób pozwala nam to zobaczyć. Pozwólcie, że teraz spróbuję zadać Wam pewne pytania w ramach tego testu i spróbujcie sobie na nie odpowiedzieć. Oczywiście nie na głos, nie na głos, ale w sercu albo później w czasie, kiedy sobie przejdziecie do kaplicy na modlitwę, jaki ten poziom miłości w moim sercu jest. Najpierw zwracam się do Was, żony. Żony, przypomnijcie sobie to, jak dzisiaj rano przywitałyście waszego męża. Czy zrobiłyście mu śniadanie, wyprostowałyście koszulę. Taka jest wasza dzisiaj miłość do Pana Boga, jaką dzisiaj rano okazałyście swojemu mężowi. Mężowie, teraz przyjrzyjcie się waszemu zachowaniu. Kiedy żona was prosiła ostatnio o zrobienie zakupów, czy zrobiliście to tak od razu, czy musiała was długo namawiać i prosić? Czy przynieśliście to, co was prosiła, bo być może mieliście głowę zajętą tysiącem spraw i przynieśliście połowę rzeczy innych, niż ona chciała. Taka jest wasza miłość Boga, jaką okazaliście w tym momencie waszej żonie, tak? Albo zapytajcie się, jak byliście ostatnio w pracy i rozmawialiście podczas przerwy na kawę z waszym kolegą z pracy czy koleżanką na temat szefa.
Może żeście go troszkę wyśmiali, skrytykowali, obmówili. Taka, że jest wasza miłość do Boga, jaką żeście wtedy okazali waszemu szefowi. Albo jak po pracy żeście wrócili do domu i wasze dziecko chciało, żebyście się z nim trochę pobawili, ale wyście mieli 1000 innych rzeczy, może ważniejszych w waszym rozumieniu wtedy. Ale wasza miłość do Boga jest taka, jaką wtedy żeście okazali waszemu dziecku. To jest taki prosty test. I zachęcam was, żebyście ten test sobie robili często, bo on stawia nas w prawdzie. Oczywiście ta prawda nie jest prosta i trzeba pewnej odwagi, żebyśmy sobie powiedzieli to, jak wygląda nasza miłość, ale to jest jedyna droga do tego, żebyśmy naprawdę tę miłość zdobywali. Bo miłość to jest coś, co trzeba nam zdobyć. Oczywiście łaska robi swoje i Pan Bóg będzie chciał ze wszystkich swoich sił i możliwości nam tą miłość ofiarować, ale sama łaska, tak powiem, automatycznie nie działa. Trzeba naszego trudu, trzeba naszego wysiłku, żebyśmy tę miłość naprawdę mogli zdobyć. I oczywiście takim przykładem dla nas szczególnym miłości będzie zawsze Faustyna. I teraz chciałam troszeczkę sięgnąć właśnie do tekstów z jej dzienniczka, żebyśmy sobie zobaczyli, jak ona walczyła o miłość i jak ona tę miłość bliźniego, jako miłosierdzie, konkretne oblicze miłości, miłosierdzie, jak ona to rozumiała, jak ona przeżywała i jak ona o to walczyła w swoim życiu. To było wielkie pragnienie Faustyny, żeby kochać, wielkie. I ona to pragnienie w sobie nieustannie rozpalała, nieustannie starała się w sobie je rozwijać, podtrzymywać, tak żeby ono nigdy w niej nie zgasło. I przede wszystkim modliła się o to, żeby mogła kochać, żeby Pan Jezus ją przemieniał, żeby ją uzdalniał do tej miłości, żeby po prostu uczynił ją podobną do siebie samego. To, co się w wielu jej modlitwach przewija. Uczyń mnie podobną do siebie, przemień mnie w siebie wręcz. Tak się modliła Faustyna. Przemień mnie w siebie, żebym potrafiła kochać tak jak Ty, żebym się zachowywała tak jak Ty, żebym potrafiła tak patrzeć, tak słuchać, tak odczuwać, tak postępować wobec drugiego człowieka jak Ty. I w dzienniczku w numerze 163 mamy zapisaną piękną modlitwę siostry Faustyny, która właśnie pokazuje nam jej troskę i jej walkę o modlitwę. Być może tą modlitwę dobrze znacie. Jak przychodzicie do nas do kaplicy, na pewno nieraz ją słyszeliście, bo my tą modlitwą modlimy się codziennie. Ta modlitwa rozpoczyna się od takich słów. Pragnę się cała przemienić w miłosierdzie Twoje i być żywym odbiciem Ciebie, o Panie. Niech ten największy przymiot Boga, to jest niezgłębione miłosierdzie Jego, przejdzie przez serce i duszę moją do bliźnich. I później następuje szereg próśb o to, by oczy, uszy, język, ręce, nogi i serce były miłosierne. Faustyna każdą z tych próśb rozpoczyna od słów: dopomóż mi, Panie. Jakby chciała powiedzieć: sama nie dam rady, nie potrafię, więc przyjdź mi z pomocą. Udziel mi swej łaski. Ty sam uczyń to we mnie, powierzam się Tobie. Wierzę, że Ty możesz tego dla mnie dokonać. I pierwsza prośba dotyczy oczu. Faustyna modli się, bym nie podejrzewała i nie sądziła według zewnętrznych pozorów, ale upatrywała to, co piękne w duszach bliźnich i przychodziła im z pomocą. Faustyna jakby chciała nam powiedzieć, kochać to patrzeć na drugiego głębiej niż tylko na to, co zewnętrzne. To nie oceniać go po pozorach. To odkrywać piękno i wartość ukrytą w jego sercu. To dostrzegać jego godność i wartość, jaką ma w oczach Boga. Kiedy popatrzymy na Jezusa i na Jego spotkania z innymi ludźmi, zobaczymy, że On właśnie tak patrzył. Nikogo nie potępiał. Owszem, potępiał grzech, ale nigdy człowieka. I widząc jego nędzę, zawsze człowieka podnosił, dowartościowywał, aby mógł on odzyskać swoją godność. I my, będąc jego uczniami, jego apostołami, nie możemy inaczej. My też mamy uczyć się takiego patrzenia na drugiego człowieka, które patrzy głębiej niż tylko na to, co zewnętrzne. I też uczyć się takiego go podnoszenia go, żeby mu przywracać jego wartość we własnych oczach, a jeśli to możliwe, także w oczach innych ludzi. Druga prośba w tej modlitwie to jest: dopomóż mi, Panie, aby mój słuch był miłosierny, bym skłaniała się do potrzeb bliźnich, by uszy moje nie były obojętne na bóle i jęki bliźnich. Faustyna mówi nam, że kochać to wyzwolić się z obojętności. Dzisiaj niestety świat troszkę jest zafiksowany na samym sobie. Uczy nas patrzeć tylko na siebie, na swoje potrzeby, na swoje pragnienia. Ale kochać to wyzwolić się z tego. Nie być obojętnym. To uwrażliwić swoje serce na drugą osobę, na czasem bardzo skrywane jej potrzeby i cierpienia. To usłyszeć coś więcej niż tylko pozwalają na to nasze fizyczne uszy, bo chodzi o to, żeby posłuchać go sercem, żeby mieć serce czułe, delikatne, wrażliwe na to, co mówi drugi człowiek. Może odkryć jego smutek, samotność, może jakąś nieporadność, zagubienie. Troski, które przeżywa, pytania, na które nie potrafi sobie odpowiedzieć sam, wątpliwości, które się w nim rodzą. My jako apostołowie jesteśmy do tego zaproszeni, do takiej wrażliwości serca, do takiej wrażliwości słuchania drugiego człowieka.
I kolejna prośba. Dopomóż mi, Panie, aby mój język był miłosierny. Bym nigdy nie mówiła ujemnie o bliźnich, ale dla każdego miała słowo pociechy i przebaczenia. Kochać to zapanować nad tym, co mówię do drugiego człowieka i o drugim człowieku. Nasze słowa naprawdę mają moc. Potrafią ocalać, potrafią budować, ale też niszczyć, czy wręcz zabijać drugiego człowieka. Wydaje mi się, że chyba mało o tym myślimy, jakie skutki przynoszą wypowiadane przez nas słowa. A Faustyna kiedyś powiedziała tak: drżę, kiedy pomyślę o tym, że mam zdawać sprawę z języka. W języku jest życie, ale i śmierć. Starajmy się więc zbadać, przynajmniej spróbować zbadać słowa nasze, na ile one przynoszą życie innym, a na ile śmierć. Jako apostołowie miłosierdzia jesteśmy powołani do tego, byśmy nieśli życie, a nigdy śmierć. A co tą śmierć niesie? Przekleństwa, kłamstwa, krytykanstwo, plotki, obmowy, oskarżenia, ironia, szyderstwa, wulgaryzmy, donosicielstwo. I pewnie byśmy mogli to jeszcze długo, długo wymieniać. Nasz język naprawdę to potrafi. A w tej prośbie Faustyny słyszymy jeszcze także o słowa o przebaczeniu i niesieniu pociechy drugiemu człowiekowi. To jest naprawdę wielka sztuka. Zdobyć się na takie słowa przebaczenia wobec kogoś, kto nas zranił, czyje zachowanie nas zabolało. Kochać to znaczy właśnie przekroczyć to zranienie, naszą chęć odwetu, zatrzymać ten ból, który one niosą w sobie i odpowiedzieć na nie dobrem. Tutaj mi się przypomina pewna scena z filmu Droga do zapomnienia. Nie wiem, czy znacie ten film. To jest film dla ludzi o mocnych nerwach. To jest historia człowieka, autentyczna historia żołnierza brytyjskiego, który w czasie II wojny światowej trafił do obozu jenieckiego, japońskiego. I jest w tym filmie pokazany jego los w tym obozie, gdzie był straszliwie torturowany. Także został zmasakrowany i fizycznie, i psychicznie także. Później pokazana jest jego historia już wiele lat po wojnie, kiedy spotkał kobietę swojego życia i doświadczając jej miłości i przemieniającej mocy tej miłości, postanowił zrobić coś z tym doświadczeniem wojennym. I gdzieś w gazecie dotarła do niego, przez gazetę dotarła do niego informacja, że ten człowiek, który go tak maltretował w tym obozie jenieckim, nadal żyje. I on postanowił pojechać do niego.
Ta scena, w której oni się spotykają i się rozpoznają, jest tak pełna napięcia, że trudno jest ją wytrzymać. Ten człowiek, ten Japończyk myśli, że to będzie jego koniec. Że on go odnalazł właśnie po to, żeby teraz zrobić mu dokładnie to samo, co on mu zrobił wiele lat wcześniej. A ten człowiek podchodzi do niego i mówi mu tylko jedno, że mu przebacza. I następuje długa chwila ciszy. Jest niesamowity moment, co te słowa zrobiły w tym człowieku. Jak dotknęły jego najgłębszych pokładów. Potem człowiek po chwili milczenia zaczyna straszliwie szlochać. I wpadają sobie w ramiona ci dwaj mężczyźni, oprawca i ofiara. Niesamowite doświadczenie mocy ludzkiego przebaczenia. Zachęcam Was do zobaczenia tego filmu i do przeżycia tego doświadczenia przebaczenia w dramatycznych okolicznościach. Jeden człowiek potrafi drugiemu przebaczyć tak, że oni zostają przyjaciółmi. Później jest pokazane prawdziwe osoby, prawdziwe zdjęcia tych osób, które tego doświadczyły i jest taka informacja, że oni do końca swoich dni byli przyjaciółmi, mimo takiego dramatu, który się między nimi wydarzył. Taką moc mają słowa. Dobrze, ale wracajmy do modlitwy Faustyny i do kolejnej jej prośby. Dopomóż mi, Panie, aby moje ręce były miłosierne i pełne dobrych uczynków, bym potrafiła czynić dobrze bliźniemu, a na siebie przyjmować cięższe, mozolniejsze prace. Dopomóż mi, Panie, aby nogi moje były miłosierne, bym zawsze spieszyła z pomocą bliźnim, opanowując swoje własne znużenie i zmęczenie. Prawdziwe moje odpocznienie jest w usłużności bliźnim. Kochać to przychodzić drugiemu z pomocą. To brać na siebie również to, co trudniejsze, wymagające większego wysiłku, może nawet w obliczu naszego zmęczenia, utrudzenia. Pewnie pamiętacie taki przykład z życia Faustyny, kiedy po całym dniu naprawdę ciężkiej pracy wróciła do swojej celi, już się rozebrała, już prawie się kładła spać i nagle siostra z celi obok poprosiła ją o herbatę, tak? No, Faustyna miała wtedy 1000 powodów, żeby powiedzieć jej nie, ale ubrała się z powrotem i przez to błoto po kostki tutaj na dziedzińcu przeszła do kuchni. Tam musiała napalić z piecu z powrotem, bo nie było wtedy elektrycznych czajników, żeby w 2 minuty była woda. Tylko musiała napalić w piecu, tą herbatę zrobić i z powrotem po tym błocie ją przynieść, tak?
I Faustyna ma wiele takich epizodów w swoim życiu, w którym naprawdę w heroiczny sposób potrafiła przezwyciężyć swoją słabość, swoje zmęczenie, swoją chorobę, swoje różne niedomagania, żeby okazać w prostych gestach czasami miłość drugiemu człowiekowi. I musiało być to tak piękne, że ludzie błogosławili za to Boga, bo jest też taki opis w dzienniczku, w którym Jezus w postaci ubogiego młodzieńca przychodzi tutaj na furtę. I kiedy później objawia się Faustynie, że to jest On, mówi, że przyszedł tutaj dlatego, że usłyszał tyle błogosławieństw z powodu czynów jej miłosierdzia, że chciał posmakować tego miłosierdzia sam. Zobaczcie więc, jak musiała Faustyna w niesamowicie piękny sposób tą miłość drugiemu okazywać swoimi dłońmi, swoimi nogami miłosiernymi, że aż sam Jezus chciał tego po ludzku doświadczyć i jako młody chłopak, biedny, głodny, przyszedł tutaj na fortę, żeby tej miłości Faustyny doświadczyć. I ta modlitwa kończy się taką prośbą: dopomóż mi, Panie, aby moje serce było miłosierne, bym czuła z cierpieniami bliźnich. Nikomu nie odmówię serca swego. Obcować będę szczerze nawet z tymi, o których wiem, że będą nadużywać dobroci mojej, a sama zamknę się w najmiłosierniejszym sercu Jezusa. O własnych cierpieniach będę milczeć. Niech odpocznie miłosierdzie Twoje we mnie, o Panie mój. Faustyna chce współodczuwać z cierpiącymi. Chciałaby wręcz podzielić z nimi ból serca i w ten sposób przynieść im wsparcie. Są takie momenty, kiedy można tylko, albo można powiedzieć, aż tyle można zrobić dla drugiej osoby, żeby w jej cierpieniu być z nią blisko i po ludzku, na ile jest to możliwe, przez współczucie ten ból przeżywać. I Faustyna właśnie prosi o taką wrażliwość i taką umiejętność, aby potrafiła współczuć z każdym cierpiącym, którego na swojej drodze życia spotyka. Ale prosi też o serce hojne dla tych wszystkich, z którymi będzie na co dzień. O takie serce, które będzie zawsze chciało dawać. Nawet jeżeli będzie się czuło wykorzystywane, kiedy będzie ta jej dobroć nadużywana. Faustyna prosi Boga, żeby właśnie potrafiła tak kochać, tak głęboko, tak do końca, tak naprawdę jak On kocha. Taką drogą szła nasza Faustyna, tak? I można powiedzieć, że doszła naprawdę do szczytów miłości. Że to świadectwo jej miłości wobec bliźnich jest naprawdę niesamowite.
Teraz przed nami będzie też taki czas, kiedy będziemy mogli się pomodlić na chwilę w kaplicy. Także zapraszam Was, żebyście zastanowili się nad miłością, jaka jest w Waszych sercach, żebyście się skonfrontowali z tym przykładem, jaki daje nam Faustyna. I może dzięki temu też spróbowali zrobić w swojej codzienności jakieś małe kroki naprzód, aby później, kiedy zrobicie ten test świętego Jana, mogli powiedzieć na końcu tak, kocham Boga, bo kocham drugiego człowieka. I tego Wam z serca życzę. Dziękuję.